Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. W tle moje dziecko bawi się swoją wioską zimową z psim patrolem, także są tam jakieś dźwięki. Słuchajcie, w dzisiejszym vlogu, tak, bo to będzie vlog, postanowiłam właśnie połączyć vloga z zakupami z Ikea, ponieważ nie jest ich dużo, więc nie opłaca mi się tak naprawdę nagrywać odrębnego filmu, także prędziutko pokażę Wam, co w Ikea oprócz materaca kupiliśmy. I zacznę od rzeczy, które mamy już w użytku, tak? Co to jest?
Kredki.
Kredki, ale one są magiczne, prawda? Bo po roztarciu wodą, słuchajcie, zmieniają się jakby w farby akwarelowe, także bardzo fajne kredeczki.
Akwarelowe, bo ja widziałam.
To dla Nadusi kupiłam jako pierwsze, jako drugie dla Nadusi.
O! Teraz pokażę materę.
<laughs> Dobrze, a to za chwilkę pokażemy i powiemy dokładnie, co to jest.
Słonie.
Słoniki, tak? Rodzice jeszcze kupili dla Nadusi. Mamy z Dzidzią. Nadusi się bardzo słoniki spodobały. Cały czas z nimi śpi, odkąd je ma. I jeszcze, Nadusiu, ja tu mam jedną rzecz dla ciebie.
Co to?
Jak myślisz?
Klej?
Nie. No podobne tubki jak do kleju, ale to są, słuchaj, takie farbki wyciskane.
Wow!
Wow, ale będzie arcydzieło. To poczekaj, pokażemy dokładnie. Mamy tutaj, słuchajcie, 8 kolorów, ale są tutaj nawet, zobacz, takie złoty jest i srebrny i takie neonowe.
Chyba.
Ale będą dzieła.
Mogę, a jak ja wymieszam, to ty.
To będą inne kolory powstawały. Możesz powoli otwierać i zaraz jak skończę nagrywać, to dam Ci kartki, będziesz malować. Kolejna rzecz, moi drodzy, to mata na materac 140 na 200. Przyznam Wam szczerze, że ta mata była dość droga, ponad 100 zł kosztowała, ale już wzięłam, dlatego że potem bym pewnie zapomniała, więc od razu wrzuciłam do koszyka. Będę sobie te rzeczy gdzieś tu odkładać, żeby się nie mieszały.
A to? Mogę pędzel.
Wybaczcie, że nie podaję Wam takich dokładnych cen, ale uwierzcie mi, że nie pamiętam. Nawet mówię, nie wiem ile kosztowały, czy te farbki, czy te kredki dla Nadusi. Jakoś tak, wiecie co, nie zwróciłam uwagi. Kolejna rzecz natomiast, jaką wzięłam, to wieszaki. Tutaj mamy 2, 4, 6, 8 wieszaków, słuchajcie, drewniane. Ja tylko drewniane. Naprawdę u mnie w szafach tylko drewniane wieszaki. Chciałam wziąć jeszcze takie mniejsze dla Nadusi, ale niestety nie trafiłam. Pewnie gdzieś były, ale wiecie, tam się idzie po prostu jak przez labirynt i widocznie nie dostrzegłam. Tutaj na deńko mamy nowe wkłady do poduszek 40 na 40 i taki wkład kosztował 10 zł.
Ła.
One były troszkę droższe, są tańsze za chyba 6 zł, ale miały taki pstrokaty wzór i bałam się, że jak będę miała jasną poszewkę, to ten wzór pstrokaty będzie przebijał, a te są takie, zobaczcie, szare, wydają się być też tutaj, wiecie, bardziej wypełnione, dlatego stwierdziłam, że dopłacę te 3 ziko, 4 niecałe i wezmę te porządniejsze. Także takie dwa wkłady. Co tam pokazujesz dalej?
To.
To są na deńko takie strunowe woreczki do zamykania. Ja je lubię, słuchajcie, tak, ty też je lubisz?
Ja też.
Ja lubię w nie pakować dla taty kanapki na pole. No myślę, że te worki każda z nas dokładnie zna. I tutaj mamy 25 sztuk 2,5 litrowych woreczków oraz 25 sztuk 1,2 litry. Także takie woreczki. To też są woreczki, ale one są z kolei do mrożenia i mamy tutaj 25 woreczków jednolitrowych, w których właśnie możemy sobie zamrażać jakieś rzeczy.
Wow, jakie mama za ty?
Tutaj z kolei, słuchajcie, serwetki. Wzięłam takie klasyczne, uniwersalne, zostały mi, wiecie, świąteczne, ale to już dawno po świętach, więc wypadałoby mieć jakieś inne.
Pokażę świąteczny.
No te nie są świąteczne, świąteczne mamy właśnie w szafkach.
Wow.
I tutaj mamy, słuchajcie, 30 sztuk serwetek. Także serwetek nigdy dosyć. To są na deńko te miseczki, które już jakiś czas temu mama kupowała, ale wiecie, sporo nam się zużyło, gdzieś tam zginęło i tutaj mamy 6 miseczek w takich ładnych, pastelowych odcieniach i my je wykorzystujemy, słuchajcie, czy to do jakichś przekąsek, wiecie, jak dzieciaki mają tutaj jakąś swoją, powiedzmy, imprezkę, no to wtedy nie boimy się, że coś stłuką, czy to do wody, jak malują farbami, można sobie napełnić tę miseczkę, wiecie, po prostu ich nie jest szkoda, one kosztują chyba 5 zł za tyle miseczek, więc naprawdę.
I dywan.
To jest tak, nowy dywanik łazienkowy, taki dość płaski. Zobaczcie, on jest fajny, bo tutaj ma taką gumę, więc nie powinno się nic ślizgać. No jak widzicie, ja ostatnimi czasy cały czas robię zaopatrzenie w dywaniki właśnie łazienkowe. Jaki on ma wymiar? 40 na 60 i on, słuchajcie, chyba kosztował 8 zł. Był jeszcze taki jaśniutki ecru, ale stwierdziłam, że jednak do naszej łazienki bardziej będzie pasował szary.
I miseczki. Miseczki.
To są na deńko nie miseczki, tylko to są takie fajne szklane pojemniki. Kiedyś na próbę kupiłam jeden i miałyście rację, no one po prostu uzależniają, czyli te szklane właśnie w tym formacie, ja nie wiem czy tu, czyli litrowe, one najlepiej gabarytowo, słuchajcie, mi pasują.
I zapyt.
Oczywiście jest mnóstwo innych tych szklanych pojemników w różnych innych konfiguracjach, pojemnościach, kształtach, natomiast jak dla mnie te właśnie prostokątne są najfajniejsze i tutaj do nich od razu wzięłam dwie pokrywki, bo jednak, wiecie, uważam, że te pokrywki dobrze mieć. Nie wiem już, gdzie to odkładać. I ostatnia rzecz to taki wielki pojemnik plastikowy tym razem. On jest, moi drodzy, 10,6 litra, czyli naprawdę spory. I ja chcę umieścić tutaj wszystkie nasze lekarstwa, dlatego że mam je obecnie w dwóch pojemnikach, w dodatku bez przykrywek i to wszystko mi wypada, tam wiecznie jest chaos, więc stwierdziłam jedno wielkie pudło. Nie wiem do końca, czy ono wejdzie mi do tej mojej szafki, którą tam mam, ale jeżeli nie, to po prostu znajdę na to jakieś inne miejsce. Niemniej wolę to mieć w jednym miejscu i słuchajcie, koniecznie przykryte, żeby nic nam po prostu nie wypadało.
I tak mi się wydaje, że to będzie miało ręce i nogi wtedy, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Dobrze, ty Gwiazda idziesz teraz sobie malować nowymi farbkami, a mama bierze mikrofalówkę w swoje ręce i muszę ją umyć. Czy ja mogę pomalować, a ty umyjesz mikrofalówkę?
Nie.
Czemu? No weź. No to dobra, działamy. I Nadusia tworzy, zobaczcie, tą paletę, jakbyście byli ciekawi, kupiłam w Pepco za chyba 2 złote czy złotówkę i możemy właśnie na nią i możemy sobie właśnie takie farby z powodzeniem dozować, czyli nie dajemy dziecku całego opakowania, no bo by były, wiecie, naraz.
I pędzelki.
<laughs> Dobrze, Nadusia tworzy, a ja pędzę wypakować zmywarkę, a później mikrofalówka.
What's it like
Jeszcze Wam się pochwalę moim wczorajszym wypiekiem. To są, słuchajcie, takie bułeczki jak cynamonki, ale zamiast tego właśnie nadzienia cynamonowego jest tutaj kajmak, jabłka i taka posypka, to brązowe, które tu widzicie, to dopiero jest z cynamonu, taka kruszonka, coś takiego, słuchajcie. Także no niewiele ich zostało, wczoraj piekłam, każdemu bardzo smakują. Przepis podlinkuję Wam poniżej, pokazywałam Wam je również na moim Instagramie, także pychotka. Włosy już sobie może poprawię, bo troszkę mi się poluzowały. O, spięłam. I słuchajcie, biorę się za mikrofalówkę. Ja Wam pokażę, co tam się dzieje, bo ostatnio odgrzewaliśmy sos z makaronem. Zamiast to zrobić osobno i spójrzcie, cała po prostu jest w kropkach. Wstrętnie to wygląda, także wyciągam te rzeczy. Pójdą one do zmywarki. O, a za to się biorę.
to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder.
I słuchajcie, chwila, moment, bo nie wiem, 51 było jak zaczęłam? Chyba tak. I proszę, jak nowa. Pięknie. Jeszcze tylko te rzeczy mi się umyją, dam jej, włożę i po robocie. Brawo ja. I moi drodzy, mikrofalówkę wysprzątałam, więc stwierdziłam, że przecież mogę też ogarnąć piekarnik. Tak, widzicie, że <laughs> ja trzymam aparat w statywie, już nie chciałam się go odkręcać. Piekarnik piękny, czyściutki, także tak, troszkę mi z nim zajęło. Zobaczcie, która godzina.
Biorę się za obiad. Słuchajcie, gapa ze mnie. Chciałam dzisiaj kontynuować tego vloga, ale po tym jak pokazałam Wam mój czysty piekarnik, padła mi bateria. Dałam sobie ją do ładowania i aparat został w domu. Ja już jestem w samochodzie, bo mam, słuchajcie, wizytę u ortodonty na obiad. To też Wam chciałam nagrać, ale no niestety muszę sobie koniecznie dokupić baterię do tego aparatu. Zawsze sobie to mówię i zawsze zapominam, także teraz mówię to głośno <laughs> i może przy montażu sobie przypomnę, siądę i zamówię. I słuchajcie, na obiad dzisiaj wleciało takie szybkie spaghetti, miałam pomidory w puszce, miałam pierś z kurczaka, więc ją sobie zmieliłam w Thermomixie i rachciach, słuchajcie, powstało pyszne spaghetti. Natomiast teraz właśnie idę do ortodonty. Dzisiaj robimy zabieg higienizacji, a to dlatego, że już pojutrze będę miała zdejmowany aparat, także tak, ostatnie moje dni z aparatem, ale przyznam szczerze, że bardzo się cieszę, czekałam na ten moment, no jednak bez aparatu będzie mi znacznie wygodniej. Przede wszystkim, słuchajcie, no te resztki jedzenia, które w nim potrafią utknąć, to doprowadza do szewskiej pasji, dlatego no cieszę się, cieszę się, ząbki będą proste, więc czegoż chcieć więcej, także pędzę na wizytę, później jakieś szybciutkie zakupki i do domu. Nie wiem, ile materiału mi się dzisiaj uzbierało, ale przypuszczam, że będzie akurat, dlatego z tego miejsca chciałam się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Ja dzisiaj naprawdę podziałałam, myślę, na wysokich obrotach. Przyznam Wam szczerze, z piekarnikiem walczyłam około godziny. Miałam drobne przerwy, bo Nadusia na przykład coś chciała, bo coś tam musiałam jej pomóc, podać, albo wiecie, jakieś tam inne rzeczy. W każdym razie, no, jestem zadowolona z efektu, naprawdę jestem zadowolona. Właśnie piekarnik, mikrofalówka to już mam czyściutkie, więc na jakiś czas z głowy. Już słuchajcie, takie przedwiosenne, powiedzmy, porządki. <laughs> Dobrze, kochani, nie przedłużam. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy film. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmach.
I.